Szybki test z matmy. Zatrzymaj film i spróbuj sam, a za chwilę zobaczysz rozwiązanie. Witajcie. To zadanie wymaga zrozumienia kluczowych właściwości trapezów, które są jednocześnie wpisane i opisane na okręgu. Pamiętajcie, że jeśli w trapez można wpisać okrąg, to sumy długości przeciwległych boków są równe. A jeśli na trapezie można opisać okrąg, to jest on równoramienny. Wykorzystując te fakty, najpierw wyznaczymy długość dłuższej podstawy. Następnie, przy użyciu twierdzenia Pitagorasa, obliczymy wysokość trapezu i długość jego przekątnej. Na koniec, stosując wzór na promień okręgu opisanego na trójkącie, w którym są znane wszystkie boki i pole, otrzymamy ostateczny wynik. Powodzenia w podobnych wyzwaniach. Takie zadania są na maturze. Chcesz ogarnąć matmę szybciej i łatwiej? Subskrybuj ten kanał i ucz się razem ze mną. A teraz podeślij ten film znajomym, zobacz, czy oni też dadzą radę.